Majówka to jeden z najbardziej wyczekiwanych okresów roku. Długi weekend majowy sprzyja wspólnemu grillowaniu, spacerom i rodzinnym podróżom. W pierwszych trzech dniach tego wiosennego miesiąca obchodzone jest w Polsce Święto Pracy, Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej oraz Święto Konstytucji trzeciego maja. Uroczyste obchody Narodowego Święta w Ostródzie zostały szczegółowo zaplanowane. trzeciego maja najpierw odbędzie się msza święta w kościele świętego Dominika Savio, następnie przemarsz pod pomnik Tadeusza Kościuszki i koncert Orkiestry Miejskiej na Molo. Na placu przed starostwem powiatowym zaplanowano kabrio przystanek, czyli zjazd kabrioletów połączony z pysznym jedzeniem i licznymi atrakcjami dla rodzin. Start o jedenastej. Tegoroczny maj dla Ostródzian to także utrudnienia w ruchu drogowym. Na szczęście dopiero po długim weekendzie. Z dniem dziewiątego maja ponownie całkowicie zostanie zamknięty przejazd kolejowo-drogowy, który łączy ulicę jedenastego listopada z ulicą Słowackiego. Utrudnienia mają potrwać sześć tygodni. Piesi i kierowcy będą musieli korzystać z sąsiedniego przejazdu. Na ulicy Słowackiego między przejazdami wprowadzony zostanie ruch dwukierunkowy. Bądźmy czujni, zmiany już niedługo.